Nintendo już od premiery Switcha portuje swoje niedocenione gry z Wii U na Switcha. Na przykład The Legend of Zelda Breath of the Wild. Ma mało osób wie, ale ta gra jest portem. Gra była od początku robiona na Wii U. No i jednym z, z tych portów okazał się New Super Mario Bros. U Deluxe. Ale jak się sprawdza ta gra na Switchu? Sprawdźmy to. Fabuła w New Super Mario Bros. U Deluxe to to samo, co dostajemy od pierwszej części, czyli Bowser porywa księżniczkę, a Mario musi ją uratować ze swoimi tam przyjaciółmi. Nie wiem, czy warto nawet wspominać o tej fabule, po prostu jest ok, jak na platformówkę. New Super Mario Bros. U Deluxe ma dwa tryby fabularne. Jeden, czyli podstawka, i drugi, czyli dodatek poświęcony Luigiemu, który powstał z okazji roku Luigiego w dwa tysiące trzynastym roku. Luigi U nie jest dla tak zwanych niedzielnych graczy, jest bardzo trudny i długość poziomów została ograniczona do stu sekund. Są trudniejsze, wkurzają nas czasami, no i nie jest to dla niedzielnych graczy, tak zwanych. W wersji na Switcha dołącza tak jakby no, do naszej przygody w podstawowym trybie fabularnym postać Nabbit, czyli postać, którą nie da się zranić, a wszystkie znajdźki pod koniec poziomu zamienia na życia. No i ona jest, tą postać gra sugeruje jako tą najłatwiejszą dla takich bardzo początkujących. Kolejną nową postacią jest Toadette, która po podniesieniu korony zamienia się w Bowsette, znaczy w Peach. No i może szybować, takie, no, no powoli spadać. Może też odbić się, klikając R. Może odbić się, albo jak spadniemy w przepaść, to też się odbija, żeby tak jakby nam ułatwić. I gra sugeruje ją jako ten, też jako łatwą postać dla początkujących. W tą grę na jednej konsoli możemy grać do czterech graczy, ale w wers- na wersji Wii U pięć graczy, ponieważ padlet zmienia się w boost mode, wchodzi w ten tryb i może nam pomagać stawiać takie bloki, żebyśmy nie spadli. Ale jest tak jakby wykastrowana kompletnie z funkcji sieciowych i no i praktycznie jest, wydaje się trochę przestarzała. Co prawda grafika jest ładna, wszystko jest ok, płynnie działa. New Super Mario Bros. U Deluxe jest bardzo dobrym portem, ale już nie wygląda tak samo jak w dniu premiery Wii U w dwa tysiące dwunastym roku. Ale mimo tych rzeczy mogę polecić port dla tych, którzy nie mieli Wii U i nie zapoznali się z serią Mario. Dzięki za uwagę, cześć!